Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij, koniu wrony, przez uśpiony las. My wieziemy sierp zielony i śpiewamy tak. Hej!
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań.
Co za radość, gdy saniami można jechać dal. Hej!
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań.
A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Gdy pierwsza gwiazdka błyśnie na niebie, święty Mikołaj przyjdzie do ciebie. Razem wspomniecie dawne czasy, popróbujecie świąteczne frykasy. Potem odleci i skryje go mrok, lecz ty się nie martw, wróci za rok. Wszystkim wam życzę wesołych świąt. Hej!
Hej!